Czy kiedykolwiek poczułeś, że ktoś bliski, kto już odszedł, wciąż jest obok ciebie? To uczucie, że nie jesteś sam, mimo że nie potrafisz tego wyjaśnić? Może to być coś więcej, niż myślisz. Ojciec Pio, dzięki swojej unikalnej więzi z życiem po śmierci, nauczył nas, że śmierć nie zrywa więzi miłości. Ona je przekształca. Dziś pokażę Ci dziesięć potężnych znaków, które wskazują, że Twoi bliscy wciąż są przy Tobie, troszczą się o Ciebie i chronią Cię w sposób, który Cię zaskoczy. Zostań ze mną i odkryj, jak te znaki mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz życie i śmierć. Prawdziwa miłość nie zna granic, a to wykracza poza naszą ziemską percepcję. Ojciec Pio, dzięki swojej głębokiej mądrości duchowej, nauczył nas, że miłość nie kończy się w chwili śmierci, lecz zostaje przemieniona. Wierzył, że więzi uczuciowe między nami a tymi, którzy odeszli, pozostają żywe, tylko w nowej formie, na wyższym poziomie. Ta idea może być trudna do zrozumienia, ponieważ śmierć wydaje się być naturalnym końcem wszystkiego, co znamy, ale duchowość pokazuje, że to nieprawda. Obecność ukochanej osoby, która odeszła, może być odczuwana subtelnie poprzez dotyk, uczucie lub nawet nagłe wspomnienie. Te znaki są przypomnieniem, że miłość między światami nie znika. Zamiast tego ona się dostosowuje, przekształca, ale nadal nas towarzyszy, prowadzi i chroni. To nie jest tylko pocieszenie, ale głębsza prawda. Śmierć nie jest końcem, jest tylko zmianą w sposobie, w jaki łączymy się z tymi, których kochamy. Pierwszym znakiem, który wielu z nas doświadcza, są żywe i pocieszające sny, które wydają się bardziej rzeczywiste niż jakiekolwiek inne wspomnienie. To nie są zwykłe sny, lecz intensywne przeżycia, z zaskakującą klarownością. Budzisz się i nadal czujesz emocje tego momentu, jakbyś naprawdę był z tą osobą, trzymał ją za rękę, słyszał jej głos. Poczucie rzeczywistości jest tak silne, że przez chwilę zastanawiasz się, czy to nie było prawdziwe spotkanie duchowe, wizyta tych, którzy już odeszli. Te sny często nie mają zagmatwanych i niespójnych aspektów zwykłych snów. Przeciwnie, są wyraźne, obrazy są szczegółowe, a emocja, którą czujesz po przebudzeniu, jest głęboka, jakby coś ważnego zostało ci przekazane. Może się zdarzyć, że w tym śnie osoba, którą tak bardzo kochasz, pojawi się zdrowa, uśmiechnięta, w pokoju, bez żadnych oznak cierpienia. A czasami nie mówią nic, ale ich obecność wystarcza, byś poczuł bez wątpliwości, że to było prawdziwe spotkanie. Ojciec Pio wierzył, że te sny to bezpośrednia forma duchowej komunikacji. Nauczał, że podczas snu nasza dusza staje się bardziej otwarta na świat duchowy.
Nie odpoczywamy tylko ciałem, ale łączymy się z innym wymiarem, w którym miłość nadal płynie. Te sny według Ojca Pio są wiadomościami od naszych bliskich, wysyłanymi, aby przynieść nam pocieszenie, miłość, a nawet wskazówki. Kiedy doświadczysz takiego snu, zrozum, że to nie jest tylko przypadek ani owoc twojej wyobraźni. To znak, że prawdziwa miłość, ta, która nigdy nie umiera, manifestuje się w głęboki i przekształcający sposób. Drugim znakiem, który wielu z nas odczuwa, jest niewytłumaczalne uczucie, że nie jesteśmy sami. Obecność, która wykracza poza rozumowanie. To ten moment, w którym bez żadnego logicznego wyjaśnienia czujesz, jakby ktoś był obok ciebie, mimo że nie ma nikogo fizycznie obecnego. Może to być delikatny dotyk na ramieniu, lekki powiew wiatru, który przechodzi obok ciebie, nawet gdy nie ma wiatru, albo zapach charakterystyczny dla osoby, która już odeszła. Te zjawiska mogą być proste, ale niezwykle potężne, a ich odczucie jest tak rzeczywiste, że nie da się ich zignorować. Te doświadczenia to nie przypadkowe zbiegi okoliczności, ani iluzje sensoryczne, ale wyraźne znaki obecności naszych bliskich, jak nauczał ojciec Pio. Wierzył, że boska ochrona objawia się w subtelny, ale głęboki sposób. Kiedy przeżywasz trudności lub chwilę wielkiego smutku, te uczucia mogą być przypomnieniem, że nie jesteś sam. Twoi bliscy, teraz na wyższym poziomie duchowym, wciąż się tobą opiekują, prowadzą cię i dają pocieszenie w momentach potrzeby. Istnieje wiele relacji ludzi, którzy poczuli tę obecność. Jak historia kobiety, która po stracie matki zaczęła odczuwać delikatny powiew wiatru zawsze, gdy była pełna tęsknoty lub stawała przed ważną decyzją. Na początku nie rozumiała, co to oznacza, ale z czasem zauważyła, że za każdym razem, gdy pojawiał się ten powiew, ogarniała ją głęboka cisza, jakby jej matka była tam, mówiąc, że wszystko będzie dobrze. To doświadczenie zmieniło jej postrzeganie śmierci i duchowości, ponieważ zrozumiała, że miłość, którą jej matka ją darzyła, nie zakończyła się, lecz przejawiała się poprzez te małe, ale znaczące manifestacje obecności. Trzecim znakiem, który wielu z nas doświadcza, są znaczące zbiegi okoliczności, te sytuacje, które wydają się po prostu wykraczać poza przypadek. Są to chwile, w których to, co się dzieje, wydaje się być tak doskonale zsynchronizowane z naszymi myślami lub potrzebami, że czujemy się głęboko poruszeni. Klasycznym przykładem jest moment, gdy intensywnie myślisz o bliskiej osobie, a nagle zaczyna grać piosenka, która była dla was dwojga szczególna, dokładnie w tym momencie.
Albo być może szukasz pocieszenia i znajdujesz przedmiot, który należał do tej osoby, w dokładnie tym miejscu, gdzie najbardziej go potrzebowałeś. Te synchroniczności często wydają się czymś więcej niż tylko przypadkowymi zbieżnościami. Mają one znaczenie, niewidzialne połączenie, które wykracza poza logikę i przypadek. Ojciec Pio nauczał, że te wydarzenia nie są przypadkowe, lecz są duchowymi manifestacjami, wyraźnymi znakami, że nasi bliscy wysyłają nam wiadomość miłości i troski, przekraczając zasłony między światami. Wysyłają nam te znaki, by przypomnieć nam, że są z nami, oferując pocieszenie w momentach bólu i prowadząc nas w trudnych decyzjach. Jednym z wyrazistych przykładów tego zdarzenia jest historia mężczyzny, który po stracie ojca znajdował się w wielkim kryzysie życiowym. Zastanawiał się nad dużą zmianą zawodową i podczas tego okresu wątpliwości wsiadł do samochodu i włączył radio. Natychmiast zaczęła grać piosenka, którą jego ojciec często śpiewał mu, gdy potrzebowali odwagi. Zatrzymał się zaskoczony, czując nagły spokój. Zrozumiał, że to nie była przypadkowa zbieżność, ale wyraźna wiadomość od ojca, by poszedł naprzód, nie bojąc się. To doświadczenie zmieniło jego sposób postrzegania świata i duchowości, rozumiejąc, że często znaki, które otrzymujemy, nie są tylko przypadkami, ale prawdziwymi wiadomościami od naszych bliskich, manifestowanymi w sposób, który głęboko nas porusza. Czwartym znakiem, który wielu z nas doświadcza, są niewytłumaczalne zjawiska świetlne. Czy zdarzyło ci się zauważyć migającą żarówkę bez wyraźnego powodu lub zobaczyć mały punkt światła, który pojawił się znikąd i szybko zniknął? Te zjawiska, choć mogą wydawać się proste lub wręcz banalne, mają głębokie znaczenie duchowe. Dla tych, którzy są bardziej uważni, te momenty światła są manifestacjami komunikacji duchowej, sposobem, w jaki nasi bliscy teraz na wyższym planie wysyłają nam znaki swojej obecności. Ojciec Pio wierzył, że światło jest bezpośrednim środkiem komunikacji z zaświatami. Tłumaczył, że światło reprezentuje obecność duchową, coś, co wykracza poza materię i łączy nas z boskością. Kiedy światło się manifestuje, czy to w postaci migających żarówek, czy niespodziewanych punktów światła, Ojciec Pio widział w tym sposób, w jaki zmarli bliscy kontaktują się z nami, pokazując, że są obok, że nas obserwują i chronią. Światło w tym sensie jest symbolem miłości, jasności i duchowej ochrony. Jedna z historii ilustrujących to zjawisko dotyczy kobiety, która po śmierci swojej babci zaczęła zauważać, że żarówki w jej domu migają zawsze, gdy myśli o niej. Na początku uznała to za awarię elektryczną, ale szybko zauważyła, że zdarzało się to w momentach, gdy najbardziej tęskniła za swoją babcią lub przechodziła przez trudności emocjonalne.
Pewnego dnia podczas cichej modlitwy poprosiła o znak od swojej babci, by poczuć jej obecność. W tej chwili żarówki zaczęły intensywnie migać. Poczuła głęboki spokój i niewytłumaczalne poczucie, że jej babcia była tam, wysyłając jej znak miłości i ochrony. To doświadczenie zmieniło jej postrzeganie duchowości i znaczenie światła jako mostu między światami. Dla niej to zjawisko świetlne stało się potwierdzeniem, że komunikacja duchowa istnieje, a światło jest jednym z najpotężniejszych sposobów na połączenie z tymi, których kochamy, nawet po śmierci. Piątym znakiem, który wielu z nas doświadcza, jest manifestacja naszych bliskich przez naturę. Są to momenty, w których natura staje się kanałem komunikacyjnym, jak wtedy, gdy motyl pojawia się przed tobą w momencie wielkiej emocjonalnej potrzeby lub kiedy biała piórko niespodziewanie pojawia się na twojej drodze. Te wydarzenia mogą wydawać się proste, ale dla tych, którzy są bardziej uważni, są to wyraźne znaki, że zmarli bliscy są obok nas, próbując przekazać nam wiadomości miłości i pocieszenia. Natura ze swoją boską perfekcją zawsze była postrzegana jako medium komunikacji między światami. Ojciec Pio wierzył, że boskie stworzenie w swojej harmonii jest jednym z największych kanałów, przez które zmarli bliscy mogą się z nami manifestować. Motyle na przykład są często kojarzone z duszami wznoszącymi się jako symbol przemiany i wolności. Pióra uznawane są za znak ochrony i duchowego prowadzenia, a nawet kwiaty, które kwitną poza swoją porą, mogą być sposobem, w jaki ukochana osoba wysyła wiadomość odnowy i nadziei. Jednym z wyrazistych przykładów tego znaku była historia kobiety, która przeżywała trudny okres w życiu po stracie matki. Czuła głęboki ból, a podczas spaceru po ogrodzie motyl delikatnie usiadł na jej dłoni. Na początku pomyślała, że to przypadek, ale potem zauważyła, że zawsze, gdy tęsknota stawała się zbyt silna, ten sam motyl pojawiał się znowu, jakby chciał jej dać pocieszenie. Pocieszenie. Pewnego dnia podczas cichej modlitwy, prosząc o znak, że jej matka wciąż jest blisko, motyl pojawił się ponownie, siadając bezpośrednio na jej sercu. To doświadczenie głęboko poruszyło kobietę, ponieważ zrozumiała, że to małe stworzenie, motyl, zostało użyte jako duchowy środek, aby pokazać jej, że jej matka nadal ją chroni. Ojciec Pio wyjaśniał, że natura jest całkowicie zgodna z boską wolą i że oczyszczone dusze za boską zgodą mogą używać elementów natury, aby się z nami komunikować.
Przesłanie jest zawsze jasne. Twoi bliscy nie odeszli na zawsze. Są po prostu w innym wymiarze, ale wciąż bardzo obecni w naszym życiu poprzez cuda stworzenia. Tego rodzaju manifestacja nie jest przypadkiem, lecz namacalnym znakiem, że komunikacja między światami to rzeczywistość, a natura staje się wyrafinowaną formą ukazywania tej wiecznej więzi. Szóstym znakiem, który wielu z nas doświadcza, są przypadkowe spotkania z osobami, które przynoszą precyzyjne i ważne wiadomości. Czasami te osoby pojawiają się w momentach wielkiej potrzeby, a to, co początkowo wydaje się tylko powierzchowną rozmową, staje się duchową interwencją o wielkim znaczeniu. Te spotkania, często niespodziewane, mogą dać dokładnie odpowiedź lub pocieszenie, którego potrzebujemy w danym momencie naszego życia. Ojciec Pio wierzył, że te spotkania nie są dziełem przypadku, lecz sposobem, w jaki nasi bliscy z duchowego wymiaru działają przez innych ludzi, by przekazać nam wskazówki. Nauczał, że w niektórych przypadkach ci, którzy już odeszli, mogą inspirować innych do powiedzenia nam dokładnie tego, czego potrzebujemy usłyszeć, nawet nie wiedząc, jak głęboko ich słowa mogą wpłynąć na nasze życie. Dla niego te spotkania były zorganizowane przez boską miłość, manifestacją tego, że nasi bliscy nadal są obok nas, prowadzą nas i oferują mądrość, którą zdobyli w innym wymiarze. Jedna z historii, która ilustruje ten znak, dotyczy mężczyzny, który przechodził przez bardzo trudny okres w życiu, czując się zagubionym i bez kierunku. Pewnego dnia, podczas zwykłej wizyty w kawiarni, spotkał starą przyjaciółkę z dzieciństwa, kogoś, kogo nie widział od lat. Zaczęli rozmawiać o życiu, a nagle powiedziała coś, co wprawiło go w osłupienie. Wiem, że przeżywasz trudny czas i czuję, że jest coś ważnego, co musisz zrobić. Coś, co jest w twoim sercu, ale boisz się tego zrobić. Pamiętaj, że cokolwiek się stanie, zawsze będziesz miał wsparcie. Nie jesteś sam. Przyjaciółka nie wiedziała nic o jego osobistej sytuacji, ale te słowa głęboko go poruszyły. Zrozumiał, że stała się nieświadomie kanałem wiadomości od jego zmarłej matki, która zawsze go zachęcała, by podążał za swoimi marzeniami i nie bał się nowych początków. To przypadkowe spotkanie nie tylko przyniosło pocieszenie, ale było także potwierdzeniem, że jego matka, nawet po drugiej stronie, wciąż była tam, pomagając mu podjąć właściwą decyzję. To doświadczenie głęboko go poruszyło i zaczął rozumieć, że pomoc nie zawsze przychodzi tam, gdzie się jej spodziewamy, ale tam, gdzie jest najbardziej potrzebna, poprzez duchową interwencję tych, którzy wciąż nas kochają i się o nas troszczą. Siódmym znakiem, który wielu z nas doświadcza, są przedmioty, które poruszają się lub pojawiają w tajemniczy sposób, bez żadnego logicznego wyjaśnienia.
Może to być książka, która spada z półki bez wyraźnego powodu, przedmiot, który myślałeś, że zgubiłeś, ale nagle pojawia się w najbardziej nieoczekiwanym miejscu, a może nawet stara fotografia, która pojawia się w chwili wielkiej tęsknoty. Te wydarzenia, choć mogą wydawać się proste, a nawet dziwne, są często potężnymi znakami, że nasi bliscy komunikują się z nami w sposób namacalny. Te znaki mogą być postrzegane jako sposób, w jaki duchy manifestują się w naszej rzeczywistości, przynosząc pocieszenie i ukojenie w chwilach bólu. Ojciec Pio wierzył, że w określonych sytuacjach, gdy bliska osoba dostrzega, że przeżywamy ogromny ból lub wątpliwości, może użyć tych fizycznych zjawisk, aby wysłać wyraźny i bezpośredni znak swojej obecności. Dla niego te przedmioty, które poruszają się lub pojawiają w tajemniczy sposób, nie są jedynie przypadkami, ale manifestacjami miłości i ochrony, wysyłanymi z celem wzmocnienia naszej wiary i przypomnienia nam, że mimo straty nie jesteśmy sami. Jednym z bardzo potężnych przykładów tego znaku była historia mężczyzny, który po śmierci swojego ojca starał się poradzić sobie z tęsknotą i pustką, którą odczuwał. Pewnego popołudnia, będąc w domu, usłyszał hałas dochodzący z salonu. Kiedy poszedł sprawdzić, zobaczył, że stary książka, którą jego ojciec często czytał, spadła z półki, otwierając się dokładnie na stronie, na której znajdowała się wiadomość o odwadze i nadziei. Mężczyzna był zaskoczony, ale jednocześnie poczuł niewytłumaczalny spokój, jakby jego ojciec był tam, oferując mu porady i prowadzenie. Wiedział, że to nie był zwykły przypadek, to był wyraźny znak, że jego ojciec komunikował się z nim, mówiąc, że wszystko będzie dobrze. Ojciec Pio wyjaśniał, że te namacalne znaki obecności są często dozwolone przez Boga jako sposób na pomoc w utrzymaniu wiary, zwłaszcza w najtrudniejszych momentach. Służą one przypomnieniu, że miłość między światami się nie gubi, a nasi bliscy nadal nas chronią i prowadzą, nawet po śmierci fizycznej. Te znaki, choć z pozoru małe, mają ogromny wpływ emocjonalny, pomagając nam zmierzyć się z tęsknotą i bólem w poczuciu pokoju i pewności, że nie jesteśmy sami. Ósmym znakiem, który wielu z nas doświadcza, jest wzrost intuicji. To niewytłumaczalne poczucie pewności, które prowadzi nas w trudnych chwilach. Inaczej niż w przypadku zwykłych myśli, które często są pod wpływem lęku lub wątpliwości, ta wyższa intuicja jest jasna, precyzyjna i przynosi głęboki spokój. To jakby nagle wiedzieć dokładnie, co należy zrobić, nawet bez wszystkich informacji lub logiki, aby uzasadnić decyzję. Nie ma zamieszania, nie ma niepewności, tylko cicha pewność, że jesteśmy prowadzeni w sposób wyższy.
Ojciec Pio wierzył, że ta intuicja nie jest zwykłym osobistym uczuciem, ale bezpośrednim duchowym przewodnictwem od bliskich, którzy już odeszli. Postrzegał to jako znak, że nasi duchowi opiekunowie prowadzą nas, oferując mądrość zdobytą na innym planie. Zgodnie z jego naukami ludzki umysł, zwłaszcza w chwilach ciszy wewnętrznej lub modlitwy, staje się bardziej otwarty na duchowe manifestacje. A gdy nasz umysł jest otwarty, nasi bliscy mogą przekazać nam to przewodnictwo, pomagając nam podejmować ważne decyzje i stawiać czoła wyzwaniom życia z pewnością. Poruszająca historia, która ilustruje ten znak, dotyczy kobiety, która znajdowała się na ważnym rozdrożu w swojej karierze zawodowej. Była niezdecydowana, czy przyjąć nową ofertę pracy, która oznaczała wielką zmianę, ale także duże ryzyko. W pewną bezsenną noc siedziała w ciszy, próbując znaleźć odpowiedź. Wtedy miała wyraźną i silną intuicję. Przyjmij tę szansę. Nie bój się. Nie było logicznego wyjaśnienia tej pewności, ale poczuła natychmiastowy spokój, jakby jej matka, która odeszła kilka lat temu, była tam, mówiąc jej, żeby poszła naprzód. Zdecydowała się podążyć za tą intuicją i lata później, patrząc wstecz, zdała sobie sprawę, że ta decyzja była jednym z najważniejszych momentów w jej życiu. Pozytywny wpływ tej decyzji był ogromny, a ona zawsze wierzyła, że duchowe przewodnictwo jej matki prowadziło ją w tym decydującym momencie. Tego rodzaju intuicja, według ojca Pio, jest jednym z najbezpośredniejszych sposobów, w jakie bliscy nadal nas chronią, prowadząc nas mądrością i miłością nawet po śmierci. Teraz, kiedy zgłębiliśmy potężne znaki ochrony duchowej, które łączą nas z tymi, którzy już odeszli, warto zastanowić się, jak możemy jeszcze bardziej wzmocnić tę więź. Wspomniane znaki, żywe sny, uczucie obecności, zbiegi okoliczności, a nawet zjawiska świetlne, to tylko niektóre z form, przez które nasi bliscy próbują wysłać nam wiadomości miłości i prowadzenia. Ale jak możemy otworzyć nasze serca, aby te manifestacje stały się dla nas jaśniejsze i bardziej stałe? Ojciec Pio nauczał nas, że nieustanna modlitwa jest pierwszym i najważniejszym filarem do wzmocnienia tej duchowej więzi. Kiedy się modlimy, nie rozmawiamy tylko z Bogiem, ale także nawiązujemy bezpośrednią komunikację z tymi, którzy już odeszli. Modlitwa jest mostem między światami, przestrzenią, w której miłość płynie swobodnie, łącząc nas z naszymi bliskimi, którzy teraz znajdują się w innym wymiarze. Ojciec Pio zalecał, by codziennie przed snem poświęcić kilka minut na cichą rozmowę z tymi, których kochamy i którzy już odeszli, dziękując im za ochronę i prosząc o ich wstawiennictwo u Boga.
Ponadto wewnętrzny spokój jest niezbędny, aby dostrzegać te znaki. Gdy nasz umysł jest wzburzony, pełen lęku lub rozproszeń, trudniej jest zauważyć subtelne wiadomości, które do nas docierają. Praktyka chwil ciszy i medytacji pomaga uciszyć nasze zmartwienia i otworzyć serce na obecność duchową. Wreszcie miłość i dobroczynność stanowią kolejny fundamentalny filar. Ojciec Pio nauczał, że wykonując akty dobroci i hojności w imieniu tych, którzy odeszli, tworzymy duchowy łańcuch, który nie tylko ich honoruje, ale także wzmacnia naszą własną więź z duchowym wymiarem. Teraz zapraszam Cię do codziennej praktyki wdzięczności. Rozpoznaj znaki, które już otrzymałeś i dziękuj za każdą manifestację miłości i ochrony. Zastanów się nad tymi momentami i pozwól, aby stały się integralną częścią Twojej duchowej drogi. Komunikacja duchowa jest zawsze dostępna, a im bardziej się na nią otworzysz, tym silniejsza i wyraźniejsza stanie się ta więź z tymi, którzy wciąż są przy Tobie, prowadząc Cię i wspierając. Jeśli chcesz jeszcze bardziej wzmocnić tę więź, zacznij od dziś praktykować wdzięczność, nieustanną modlitwę i drobne gesty miłości. Uwierz, nigdy nie jesteś sam, a miłość, która przekracza granice światów, jest silniejsza niż jakakolwiek bariera. Bariera. Dotarliśmy do końca tego filmu i chcę Ci serdecznie podziękować za poświęcony czas na refleksję nad tymi znakami ochrony duchowej. Mam nadzieję, że historie, nauki Ojca Pio i podzielone doświadczenia przyniosły Ci więcej jasności i pocieszenia w sercu. Więź z naszymi bliskimi, nawet po ich odejściu, jest potężną duchową rzeczywistością, a świadomość, że nie jesteśmy sami, może stanowić ogromne pocieszenie dla duszy. Jeśli poczułeś się poruszony tym materiałem, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej podobnych filmów. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami i spostrzeżeniami na temat znaków, które już otrzymałeś, ponieważ Twoja historia może zainspirować innych do dostrzegania obecności swoich bliskich. Zbudujmy wspólnie społeczność wsparcia, wiary i duchowej więzi. Na koniec chcę zostawić Ci wiadomość nadziei i pocieszenia. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Prawdziwa miłość nie zna granic, a więzi, które łączą nas z tymi, którzy odeszli, są wieczne. Zaufaj, że Twoi bliscy wciąż są obok Ciebie, chronią Cię i prowadzą zawsze. Niech pokój i miłość duchowa będą z Tobą, dzisiaj i na zawsze.